Jeżeli chcesz coś dobrze policzyć, to licz na Andrzeja. Jak policzyć na Andrzeja? Trzeba patrzeć mu na ręce i jednocześnie słuchać.
Bo tylko jeden jest prezydent.
Ale
Jeżeli chcesz pokazać dwa, to pokazujesz po prostu dwa.
Drugim, który został wybrany na drugą kadencję.
nikt tego nie odbierze.
Ale też jest inny sposób, możesz pokazać dwa w ten sposób.
Dwa razy, zanim, jak, kiedy skończyłem studia.
Ale jeżeli chcesz pokazać pięć, to pokazujesz to w ten sposób.
Zupełnie to...
Do tej pory jestem piątym prezydentem w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku wybranym w powszechnych wyborach.
To jest pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Zupełnie to...
Do tej pory jestem piątym prezydentem w historii.
Teraz kolejna rzecz, rachunek prawdopodobieństwa.
Tu jest e, wzór na prawdopodobieństwo, wam podpowiem. P, e, tutaj jest A nad omega, prawda? Gdzie A to
Jakie jest prawdopodobieństwo, że prezydent wie, co to jest rachunek prawdopodobieństwa?
No, zależy jak na to patrzeć. Eee...
Jakie jest prawdopodobieństwo? jeden do dwóch. Przepraszam, jeden do trzech. Wie, nie wie, albo się już uczy. Czyli mamy prawdopodobieństwo jeden do trzech.
Prawdopodobieństwo zostania prezydentem Rzeczypospolitej.
Czyli pan prezydent wie, gdyż użył sformułowania,
Prawdopodobieństwo zostania prezydentem.
czyli wie. Gdyby nie wiedział, powiedziałby,
Ale o co ci chodzi, bracie?
ale on powiedział.
Prawdopodobieństwo zostania prezydentem Rzeczypospolitej wynosi.
A teraz pytanie, czy umie go wyliczyć? No wy umiecie, bo już was, prawda, tutaj nauczyłem. Mamy trzydzieści osiem milionów mieszkańców, wyłączamy dzieci, prawda, czyli jakieś siedem osiem milionów i wszystkich wyłączamy do trzydziestu pięciu lat, bo od tego wieku można dopiero się ubiegać, prawda? Wyłączamy tych powyżej siedemdziesięciu pięciu lat, bo tyle akurat ma Jarosław Kaczyński, no i zostaje nam, prawda, około tam piętnastu milionów. I teraz podstawiamy to do wzoru P i tutaj wiadomo A to jest jeden, bo jest tylko jeden Andrzej, no i piętnaście milionów, czyli prawdopodobieństwo zostania prezydentem w Polsce wynosi jeden do piętnastu milionów. A co o tym sądzi nasz prezydent?
Prawdopodobieństwo zostania prezydentem Rzeczypospolitej wynosi jeden do trzydziestu ośmiu milionów. Tak? No dobra. Bo tylko jeden jest prezydent.
Ale
Ale dlaczego jeden do trzydziestu ośmiu milionów?
Tak? No dobra. Bo tylko jeden jest prezydent.
Ale
I na szczęście jest tylko jeden, bo jakby ich było dwóch, no to przecież i memów byłoby ze dwa razy więcej.
To dobrze czy źle?
Albo w ogóle <laughs> z pięć razy więcej byłoby memów.
Muszę też powiedzieć, że niektóre memy powalają po prostu nieraz sam do rozpuku się śmieję.
Trzymajcie się.